Kinga Maciek, mam dobrą wiadomość! Mam Pixel Gun 3D! I mogę już grać. Słuchajcie, właśnie już wszedłem. Normalne babsko. Nie tą. Boże, to jest pomieszane. Jest muzyczka. Ja w ogóle, o. No spoko broń to jest ta. Niestety. Niestety. Ja nie mam spoko broni, bo dopiero zaczynam grę. Widziałem, że gorące powitanie i jest kubek oczywiście. Kubek, youtuber, mam nick. Boże, weź daj się, ogarnij, ogarnij się. Nawet nie potrafisz kilnąć. Na moim telefonie oczywiście tak nie jest, bo ja mam lepsze rzeczy. O, widzę już. Widzicie? Ja wiem, z jakiej broni. Ja jestem dobry. I w ogóle au, au, au. He. To jest moja najlepsza broń. Z niej jestem dobry. Sorki. Słuchajcie, no cię potrafię kilnąć. Najgorszy z teamu jestem. No nie mam za to bronię po prostu. Ja mogę tylko z noża. Mam szansę za ich zabić. Jeśli chcę zabić. Jest! Jest! Pierwszy achievement. Wreszcie. No tylko szansę nożem, jak widzicie. Dobra, jeszcze. Pierwszy do 35, więc kupię tę nową broń chyba. Albo kolejną łatcynkę. Łatcynkę. Tak, moje słownictwo głupie. Łatcynkę. Cześć. Mam nóż. XD! Widzieliście to? Czekajcie. Fiut? Nic nie zrobiłem. Au, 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 to boli.
Gato. XD. Jest! 9. Kolejny level są. Ile gotówki? 5. Ile są to i to. Dobra, ale nie jestem szaleńcem. Słuchajcie, pokręcimy sobie Lucky Chestem. Lucky Spinem. He. Udać czy odblokowałem. Teraz mnie uczą, jak kręcić, tam potrafię kręcić, bo na telefonie gram w to. O, 5 gemsów. Mam 19 już. Majtek Strajtek. Słuchajcie, pokręcę. Korona mi kiedyś wypadła. Ja tam z koroną na głowie. Wow. Ja nie robię każdy wow. Nie piszę każdy na czacie wow. Ale fajna koronka. Zwróciło mi się. Przedłużę czas. Dla mnie to jest właśnie problem. Dobra, już mam jakiś armor. I już mam jakąś dobrą rzecz. Więc słuchajcie, nie ma biedy. Jest! Słuchajcie, się cieszę, bo nie ma biedy. Jest! 30 coinów! Jeszcze tylko 5 daj. Daj, daj. Daj, taś, taś. Taś, taś. Taś, taś. Taś, taś. Taś, taś. Coś dobra, nie będę mogła sobie już zaraz zawstydzę. Jej! Mamy nową broń! Kupuję nową broń! Wiem, brawo. Też takie coś mam, bo... Dobra, weź mi. Głupie, głupie, głupie. Wszystko głupie. Kupujemy nową broń. No słuchajcie. Albo, słuchajcie, zobaczę. Skoro ja mam szansę tylko tym. Dobra. Skoro mam szansę tylko tym, to.
Bumbino. Cicho. Ja nigdy na tym nie zagram. Ja się boję. Mało deathmatchy wygranych. Dobra. Nie. XD. O. Przestał mnie zręczyć. Christmas Diner. Słuchajcie, ja się cieszę, bo wreszcie mam chociaż Pocket Edition. <coughs> I jest. Mam to. Jak to dziwnie wygląda. Wytyfy. Wytyfy, jak to dziwnie wygląda. Jakie to jest duże. Gigantyczne. Oj nie, na serio trafiłem na takich kozaków. Jak ja jestem słaby. Nubek, nubek, nubek. Ale padika. Ale spadika. Spadła, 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 spadła. Spadła, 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 spadła. XD. Jest sens skupiłem, bo ja mam tylko szansę tym. To wywalam. O, killa walnąłem. He. Sygnał. Pistol. Głupie. Słuchajcie, ja to muszę nauczyć grać. Ta duży masz prototypa. Bo ja mam najsłabszą snajperę. Snajpirę. Pirę, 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 kocham pirę. Już jest to, jak ktoś cię zabije tu. XD! On miał prototypa, a ja tylko słaby taki toporeczek. Ale lubię toporeczki. Topo dopo lubię. He da da da, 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 he da. Ja ją dzwoniłem? Nie. Nie, idzie co jeden. Heda, heda, heda. Au. Low hard. Low hats. Low. Ja mam tylko dużym toastem znajdę w tle. Ej!
Jak to jest gigantyczny topór. To jest topór gigant. Topór gigant. Przecież to jest moje utrudnienie, że tu nie mogę latać. Dobra. I bęk. Dziewczyno, ja kogoś zabijałem. Niestety zwierzątka nie mam. Nie mam, jak się nie mam. Au. Baba. O nie, dwa straciłam. Jeżeli się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! No tak, słuchajcie. Czekaj.